Sin separates man from God.
Grzech oddziela człowieka od Boga.
And this is the problem that needs to be dealt with first before man can come back into fellowship with God.
I to jest problem, który musi zostać rozwiązany w pierwszej kolejności, zanim człowiek może powrócić do wspólnoty z Bogiem.
God is a holy God.
Bóg jest świętym Bogiem.
He is a loving Father.
On jest kochającym Ojcem. On jest Bogiem pełnym dobroci i miłości.
He's a God full of goodness and love. But however loving He may be, He cannot overlook
Jednakże, jakkolwiek miłosierny by nie był, nie może przymknąć oczu na nasz bunt i nasz grzech,
our rebellion and our sin, because He is holy as well.
ponieważ jest również święty. A więc ta równowaga pomiędzy świętością i miłością Boga jest tym, co wielu ludzi zdaje się nie rozumieć.
Now, it's this balance between the holiness and the love of God that many people do not seem to have understood. Many people's idea is this, that if they just go to God and say, well, God, I'm sorry for what I have done, He will forgive.
Wielu ludzi myśli po prostu, że jeżeli tylko zwrócą się do Boga i powiedzą: no cóż Boże, jest mi przykro z powodu tego, co zrobiłem, a On im wybaczy. Ale na jakiej podstawie może im wybaczyć?
But on what basis can He forgive? If you were to commit a crime against the laws of the land, and you were taken to court by the police, and if in the seat of the judge, the one sitting there was your own earthly father who loved you intensely,
Gdybyś popełnił przestępstwo przeciwko prawom jakiegoś kraju i gdybyś został postawiony przed sądem przez policję i gdyby na miejscu sędziego, tego, który by tam siedział, był twój ziemski ojciec, który kocha cię bardzo mocno, czy mógłby powiedzieć: kocham cię, mój synu, puszczam ciebie wolno?
could he say, well, I love you, my son, I declare you to be free? He may love you intensely, but he's sitting there as a judge, and it would be unjust for him to let you go.
On może bardzo ciebie kochać, ale siedzi tam jako sędzia. I byłoby to niesprawiedliwe, gdyby puścił cię wolno.
Now, if a human being can be so just and fair and righteous, can you imagine how much more just and righteous God is?
Więc jeśli człowiek może być tak sprawiedliwy, uczciwy i prawy, czy umiesz sobie wyobrazić, o ile bardziej sprawiedliwy jest Bóg?
But what can that father do?
Ale co ten ojciec może zrobić dla ciebie? On może ukarać cię w pełnym wymiarze prawa.
He can punish you the full penalty of the law. Let us say it's 100,000 rupees fine that he imposes upon you as a judge.
Powiedzmy, to może być 100 000 złotych grzywny, którą na ciebie nałoży jako sędzia. A następnie, kiedy zejdzie ze swojego sędziowskiego krzesła,
And then he can step down from his judge's chair, take off his robes and come to you as your father
zdejmie swoją togę i podejdzie do ciebie jako ojciec i może wypisać ci czek ze swoich własnych, ciężko zarobionych pieniędzy na te 100 000 złotych i dać tobie, abyś zapłacił karę.
and write out a check from his own hard-earned money for that 100,000 rupees and give it to you to pay the fine.
W takim wypadku nie byłoby niesprawiedliwości, ponieważ on ukarał cię pełnym wymiarem prawa,
Then there would be no injustice, because he has punished you with the full penalty of the law and then
a potem sam zapłacił tą karę.
paid that punishment himself. This is the only way in which God can forgive our sins.
To jest jedyny sposób, w jaki Bóg może wybaczyć nasz grzech.
It's not by our feeling sorry for our sins alone.
To nie tylko przez to, że żałujemy naszych grzechów.
It is by God having provided a way in His justice for
To dzięki temu, że Bóg w swojej sprawiedliwości zapewnił sposób, aby cena za nasze grzechy została zapłacona.
price for our sins being paid.
This is the whole message of the Bible.
To jest całe przesłanie Biblii. To jest to, co zrobił Jezus Chrystus.
This is what Jesus Christ did.
Bóg zszedł na ziemię w osobie Jezusa Chrystusa
God came down to earth in the person of Jesus Christ and paid that price.
i zapłacił tą cenę. On nałożył na nas pełną karę przewidzianą przez prawo, a karą za grzech jest śmierć.
He punished us with the full penalty of the law. The punishment for sin is death.
Ty i ja zasługujemy na tą karę śmierci, bez względu na to, czy mamy wiele grzechów, czy mało.
You and I need to get that death, whether our sins are many or few. A man who commits one murder is hanged, and a man who commits 1,000 murders is also hanged.
Mężczyzna, który popełnia jedno morderstwo, jest powieszony, a mężczyzna, który popełnia 1000 morderstw, również jest powieszony.
The number of sins doesn't make a difference.
Ilość grzechów nie robi żadnej różnicy.
If we are guilty, we deserve death, whether our sins be one or many.
Jeżeli jesteśmy winni, to zasługujemy na śmierć, niezależnie od tego, czy to jeden grzech, czy nasze grzechy są liczne.
But God, in His love,
Ale Bóg w swojej miłości
made this way by which our sins can be forgiven.
ustanowił sposób, w jaki nasze grzechy mogą być wybaczone. Jezus Chrystus przyszedł na ziemię i wziął na siebie naszą karę, kiedy umarł na krzyżu.
Jesus Christ came to earth and took our punishment when He died upon the cross. God had to become a man just like us.
Bóg musiał stać się człowiekiem, takim samym jak my.
He had to live through the temptations and struggles that we face as human beings.
I musiał przejść przez te same pokusy i troski, z jakimi się mierzymy jako ludzie, i umarł jako ofiara za nas, biorąc karę za nasze grzechy na siebie samego.
And He died as a sacrifice in our stead, taking the punishment for our sins upon Himself. Now, remember this.
Zapamiętaj to.
The punishment for sin is not physical suffering or sickness or poverty or coming back into the world at a lower social scale or any such thing.
Karą za grzechy nie jest fizyczne cierpienie, ani choroby, ani bieda, ani powrót do życia na tym świecie w jakiejś niższej kaście społecznej. Nic z tych rzeczy.
The punishment for sin is eternal death.
Zapłatą za grzech jest wieczna śmierć. To oznacza bycie oddzielonym od Boga na zawsze.
It means being separated from God forever. And our sin is like a debt that we owe to God.
I nasz grzech jest jak dług, który zaciągnęliśmy u Boga.
And Jesus Christ, when He died, paid that debt for us.
Jezus Chrystus, kiedy za nas umarł, zapłacił ten dług za nas.
Our good works, the Bible says, are like filthy rags in God's sight.
Biblia mówi, że nasza własna sprawiedliwość jest jak szata splugawiona w oczach Boga.
We think of certain works as good works and certain works as bad works.
Myślimy o pewnych uczynkach jako o dobrych, a o innych jak o złych.
But that's because we compare ourselves with other people who are more evil than us.
A to dlatego, że porównujemy się do innych ludzi, którzy są często bardziej źli niż my sami. Jako przykład możemy podać szkolną klasę.
To take an illustration from a classroom, a student who got 25% in mathematics may consider himself a very bright student compared to the other student who got 5%.
Uczeń, który otrzymał 25% z matematyki, może uważać siebie za bardzo bystrego, kiedy porównuje się do innego ucznia, który otrzymał 5%. I to może być prawda.
And that may be true. But he failed, just like the other student failed as well.
Ale i tak nie zaliczył. Dokładnie tak jak ten drugi uczeń. I obaj będą musieli powtarzać klasę w przyszłym roku.
And they both had to sit in the same class the next year, even though one got 20 marks more than the other.
Pomimo że pierwszy miał o 20 punktów więcej od drugiego. Więc kiedy mówimy, że jesteśmy dobrzy lub ktoś inny jest dobry, to zawsze jest to w odniesieniu do kogoś innego.
So when we say we're good or somebody's good, it's a relative term. Compared to somebody else, he's good.
On dostał 20%, jest dobry, inna osoba dostała 10%.
He got 20%, the other person got 10%.
Ale w porównaniu ze standardem wszechmogącego Boga, który wynosi 100%, wszyscy są niedoskonali.
But compared to Almighty God's standard of 100%, everybody has some flaw.
I dlatego Biblia mówi, że nawet tak zwane dobre rzeczy, które zrobiłeś, dobre uczynki, nie są cenne w Bożych oczach.
And that's why the Bible says even the so-called good things that you've done, the good deeds, are not valuable in God's eyes. They're like filthy rags in God's eyes.
W oczach Boga są jak splugawione szaty.
They cannot make you acceptable before Him.
Nie są wystarczające, abyś był godny przed Nim.
To dlatego, że mamy tak małe zrozumienie Bożych standardów, że wyobrażamy sobie, że parę dobrych rzeczy, które zrobimy, sprawią, że On nas zaakceptuje.
It's because we have such a low understanding of God's standards that we think a few good works that we do are going to make us accessible to Him. God's standard of holiness is infinite, and none of us can ever reach it.
Nasz Bóg jest Bogiem nieskończenie świętym. I nikt z nas nie jest w stanie tego osiągnąć.
We're all in a hopeless condition, every one of us.
Wszyscy jesteśmy w beznadziejnym stanie. Każdy jeden z nas.
And if even our good works and the best works we can ever do cannot measure up to God's standards, then what hope is there for us?
I nawet jeżeli nasze dobre uczynki i najlepsze uczynki, jakie jesteśmy w stanie uczynić, nie mogą sprostać standardowi Boga. Zatem jaka jest nasza nadzieja?
We are hopelessly lost.
Jesteśmy zgubieni, bez nadziei.
And that's why God made this way through sending His own Son, Jesus Christ, to die for our sins.
I dlatego właśnie Bóg uczynił tę drogę. Posłał swojego jedynego Syna Jezusa Chrystusa, aby On umarł za nasze grzechy.
And through Christ's death, every sin of every human being has been totally atoned for.
I poprzez śmierć Chrystusa każdy grzech każdej istoty ludzkiej został całkowicie zgładzony.
That means paid.
To znaczy spłacony. Nasz dług został spłacony.
Your debt has been paid.
Ale tak jak w przykładzie, który przytoczyłem na początku, o ojcu, który schodzi z krzesła sędziowskiego, wypisuje czek i daje ten czek swojemu synowi, aby mógł zapłacić
But like the illustration I used in the beginning of the father who comes down from the judge's seat and writes out a check and gives it to his son to pay the fine, that son is still not free until he takes the check from his father.
karę. Ten syn nie jest wolny, dopóki nie weźmie tego czeku od swojego ojca. Nie wystarczy tylko sam fakt, że ojciec wypisał ten czek.
It's not enough that the father has written the check. The son has to take it.
Syn musi go wziąć.
And that is what God is waiting for man to do.
I na to właśnie Bóg czeka, aby człowiek to uczynił.
God has already paid the price for man's sin when Christ died 2,000 years ago on a cross.
Bóg już zapłacił cenę za grzechy ludzkości, wtedy kiedy Chrystus umarł 2000 lat temu na krzyżu.
But that forgiveness can never be yours until you accept it.
Ale to przebaczenie nie może być twoje, dopóki go nie przyjmiesz.
You have to take it.
Musisz je przyjąć, musisz powiedzieć: dziękuję Ci, Panie, że umarłeś za mnie.
You have to say, thank you, Lord, for dying for me. And you see the foolishness of a man when he does not receive that which is offered free.
I tutaj widzisz głupotę człowieka, kiedy on nie chce przyjąć tego, co ma zaoferowane za darmo. Co pomyślałbyś o tym synu na sali sądowej, gdyby jego ojciec wypisał ten czek na 100 000 złotych, a on nie chciałby go przyjąć?
What would you think of that son in the courtroom when his father writes out the check for 1 lakh rupees, 100,000 rupees, and he doesn't take it? That is the foolishness of man everywhere.
To jest głupota ludzka. Wszędzie. Jeżeli ten syn odmówiłby i powiedziałby: ja sam zapłacę, to kolejne lata spędziłby w więzieniu i ciągle nie mógłby spłacić tych pieniędzy.
If that son says, no, I'll pay the fine myself, he's going to spend years in jail and he'll still not be able to pay the fine. And that's the condition of man.
Oto stan, w jakim jest człowiek.
Man,
Człowiek jest niezdolny do tego, żeby mógł zapłacić za swoje własne grzechy.
the only way we can have our sins forgiven is coming in simplicity, acknowledging our need and saying, Lord, I am unable to meet my of forgiveness.
Jedyny sposób, w jaki możemy otrzymać przebaczenie naszych grzechów, przychodzi w prostocie poprzez rozpoznanie naszej potrzeby i poprzez powiedzenie: Panie, nie jestem w stanie zrobić nic, aby uzyskać przebaczenie swoich grzechów.
I want to receive it from you.
Chcę je otrzymać od Ciebie.
I'm never able to pay for my sins.
Nigdy nie będę w stanie zapłacić za mój grzech. Dziękuję Ci za to, że Jezus za mnie umarł.
Thank you that Jesus died for me, and that when he shed his blood on the cross and gave his body as a sacrifice, that took care of the punishment of all my sins.
I za to, że kiedy wylał swoją krew na krzyżu i oddał swoje ciało na ofiarę, że to była kara za moje przewinienia i potrzeba, aby wykonała się Boża sprawiedliwość, została wykonana.
The demands of God's justice have been met.
A dowodem na to jest, to bardzo istotna kwestia, skąd wiemy, że ofiara Jezusa Chrystusa została przyjęta, czy nie, przez świętego Boga?
And the proof, this is the important thing. How do we know whether this sacrifice of Jesus Christ was accepted or not by a holy God?
The proof is that after 3 days, Jesus Christ was raised from the dead.
Dowodem na to jest to, że po 3 dniach Jezus Chrystus zmartwychwstał.
See, these two things make the message of the Bible and the Christian gospel unique.
Więc te dwie rzeczy sprawiają, że przesłanie Biblii i chrześcijańskiej Ewangelii są unikalne. To jest inne od jakiegokolwiek innego przesłania.
It's different from any other message. In these two things, we can say that every religion in the world teaches that we must be good, we must be kind, we must not harm others.
Poprzez te dwie rzeczy możemy powiedzieć, że każda religia na świecie uczy nas tego, że musimy być dobrzy i mili, że nie mamy krzywdzić nikogo. Tak, to wszystko prawda.
It's all true. But there is a foundation in the Christian gospel which is unique.
Ale jest pewien fundament w chrześcijańskiej Ewangelii, który jest unikalny. I czym on jest?
And what is that?
To w zasadzie dwie rzeczy.
Two things basically. The Christian gospel does not start with be good, be kind, don't tell lies.
Chrześcijańska Ewangelia nie zaczyna się od tego, bądź dobry, bądź miły. Nie mów kłamstw.
That comes much later.
To przychodzi dużo później.
It starts with you cannot be good.
Ona zaczyna się od nie jesteś w stanie być dobry, nie jesteś w stanie być uczciwy.
You cannot be upright.
Wszystko, co robisz, jest nieakceptowalne przez Boga.
Everything you do is unacceptable to God.
Po pierwsze, potrzebujesz, aby winy z twojego przeszłego życia zostały usunięte.
First of all, you need the guilt of your past life to be removed.
W pierwszej kolejności musisz wyczyścić swoje stare konto.
You've got to clear your old account first before we start on our new account.
Zanim zaczniemy od nowego konta, te stare zobowiązania muszą zostać uregulowane.
The old debt has to be cleared.
W jaki sposób uregulowane?
How is that cleared?
Chrystus umarł za grzechy świata.
Christ died for the sins of the world.
To jest sposób, w jaki stare zapisy zostają usunięte.
That's the way that old record is cleared. The debt is taken out of the way.
Śmierć zostaje usunięta z drogi.
And secondly, the proof is that Christ rose again from the dead.
I po drugie, dowodem jest, że Chrystus powstał z martwych.
There's only one person in the history of the human race who came out from the grave and conquered man's greatest enemy, death.
Jest tylko jedna osoba w całej historii rasy ludzkiej, który wyszedł z grobu i pokonał największego wroga człowieka, to jest śmierć. To jest jedyna rzecz, której człowiek nigdy nie był w stanie pokonać.
That's one thing man's never been able to conquer. Man has conquered space, man has conquered many things, but he's never been able to conquer death, and he will never be able to conquer death.
Ludzie podbili kosmos, ludzie podbili wiele chorób, ale on nigdy nie był w stanie pokonać śmierci i nigdy nie będzie w stanie jej pokonać. Ale Jezus Chrystus pokonał śmierć i to jest dowód, ostateczny dowód dla całej rasy ludzkiej, że jego ofiara została przyjęta.
Jesus Christ conquered death, and that is the proof, the final proof to the entire human race that his sacrifice was accepted. And now all we've got to do is believe and receive.
I jedyne, co teraz musimy zrobić, to uwierzyć i przyjąć. Biblia mówi, że jeśli uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Jezusa z martwych i jeżeli wyznasz swoimi ustami, że Jezus Chrystus jest Panem, będziesz zbawiony.
The Bible says, if you believe in your heart that God raised up Jesus from the dead, and you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord, you will be saved.
Twoje grzechy zostaną wybaczone.
Your sins will be forgiven. It's like receiving that check which the Father gives and saying, thank you, Dad, for paying my fine.
To jest jak otrzymanie tego czeku, który ojciec dał synowi, mówiąc: dziękuję ci, tato, że zapłaciłeś moją karę.
I can go out of this courtroom absolutely free.
Mogę wyjść z tej sali sądowej całkowicie wolny.
The Bible says that Jesus Christ is going to one day come back to this world
Biblia mówi o tym, że któregoś dnia Jezus Chrystus wróci na ziemię, aby osądzić każdą istotę ludzką, która kiedykolwiek tutaj żyła.
to judge every human being that ever lived. And before that time comes, we have to make sure that our life is right with God, that our sins are forgiven.
I zanim to nastąpi, musimy się upewnić, że jesteśmy pojednani z Bogiem, że nasze grzechy są przebaczone. I to jest właśnie zaproszenie, które przychodzi do ciebie dzisiaj.
And this is the invitation that comes to you today.
Co musisz zrobić?
What do you have to do? Acknowledge
Przyznaj, że jesteś grzesznikiem.
that you are a sinner. Believe
I wierz w to, że Chrystus umarł za twoje grzechy i że powstał z martwych.
that Christ died for your sins and rose again.
Przyjmij Go do swojego życia.
Receive Him into your life.
Poproś Go o wybaczenie.
Ask Him to forgive you. Confess as your Lord.
Wyznaj Go swoim Panem, to znaczy powiedz to swoimi ustami, że Jezus Chrystus jest od teraz moim Panem.
That means say with your mouth, Jesus Christ is now my Lord. It's that simple.
To takie proste. Niech Bóg pomoże Ci podjąć tą decyzję dzisiaj.
May God help you to take that decision today.